Dawać pary łapiemy. No. Ej, ej, dawaj, dawaj, dawaj do tyłu. Dawaj, dawaj do tyłu! Nakatzu ma dwa zwycięstwa.
Tu został Igor!
Kurwa, co to za dziecko? Brawo. O. Pary, brawo Damciu. Dawaj, dawaj pary.
Gdzie? To oryginalne? Ale gdzie? W Italii? Bo tam na tej Italii, ale nie, ale
Kurwa! Chłopaki! Jest Damciu. I już gra Damciu. Rób różnicę.
Dwóch, dwóch, szeroko!
Dawaj, dawaj.
Masz czas, Szymek.
Idziesz, idziesz! Musisz. Dobrze, łapiemy, łapiemy. Łapiemy pary. Nie masz Kempes nikogo.
No tak.
Już jest źle. Patrzcie.
Nasze!
Zostań z tyłu, zostań Kempes z tyłu. Zostań, zostań. Dwójkę musicie stać tu twardo.
Jeszcze jeden, brawo.
Zapędzaj się, widzisz. Brawo, brawo Damciu, wyjazd! Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dobra. Do przodu jak coś jeden. Jedź, jedź, jedź! Uderz, sam. Dobre, dobre, dobra.
Aj, Audi!
Sam.
Nie baj się. Tak jest!
Dobra, idź sam, zamknij! Messi jest tu.
Ale przecież autem przecież ale zagrali, patrz. No Messi!
Dobre, dobre, dobre.
No musi być. No, brawo!
Brawo! Brawo Damciu znów. I pary, pary łapiemy. O, idź Messi, Messi! Idziesz, idziesz, idziesz za swoim.
Tak, Tomciu. Brawo. Do końca, brawo Tomek.
Łapiemy, łapiemy, dawaj. Spokój, spokój, Piotrek, Piotrek. Przestańcie, spokój.
Bez. Sam odda. 3-2, 3-2 jest cały czas.
Oni widzisz, że zobacz, jak trójkę tak się ustawiają, oni nie wiedzą, co mają zrobić, wiesz, o co chodzi?
Tylko jeden musi zawsze, wiesz, złamać trochę.
Tak, ale to się otworzy.
Aj, lepiej, lepiej. Dawaj, dawaj za swoim. Idziesz, idziesz za nim. Idziesz, idziesz! Źle jest prezes! Prezes! Nie masz nikogo! Dobrze. Już go trzymaj. Dobra, dobra, dawaj, dawaj do tyłu, dawaj do tyłu. Sam! Aj, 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 se wypuściłeś. Dobra. Jedziesz, jedziesz. Aj, nie, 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 dobra, dobra, dawaj. Brawo, nasze! Łapiemy, łapiemy, panowie, dawaj, dawaj, dawaj jeszcze. Pary, pary. Ej, do słupka, do słupka bardziej, ej!
Do słupka, nie do środka, Mauser.
Dobra.
Ale to...
Dobra. Damciu, damciu. Chodźcie tutaj trójką. Ej, dobra, dobra, zjedźcie. Idziesz, idziesz, idziesz. Dobra, teraz, teraz!
Plecy, plecowa!
Aj, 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 dobra. Trzymaj, trzymaj, idzie, idzie, jajo.
Nie!
Ręka ślizg. Ajaj, chodź, chodź, chodź.
Dawaj go, masz czas.
Dobra, dwóch na dwóch jest.
Nie ma na Dawaj.
Tutaj zostań. Musisz, musisz, Messi teraz.
Kurwa, jak nogę zostawił.
Chodź, chodź, Messi, jedziesz teraz, teraz, jest przewaga. Jest przewaga, jest. Dobra, dobra, próbuj. Kurwa. Dawaj, dawaj do tyłu, trzeba teraz.
Masz czas. Ale jeszcze pomóżcie!
Lepiej, lepiej. Druga tutaj jest. Dwóch jest tu z tyłu. Jedź, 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 tam ci jest druga. Dobra, wjeżdżaj, wjeżdżaj. On sam stoi.
Dostałeś taki jak o kości. Kurwa mocniej to by mi pękło chyba. Obiadu na
Dobra, dobra. Chodź, chodź, musisz, Dębo. Chodź szeroko, chodź szeroko, szeroko, prezes jest szeroko, dobrze. Dawaj prezes, urwij się. <laughs>
Ty chyba chcesz, żeby się naderwał, a nie urwał.
Nie gdzie do tyłu, patrz na zawodnika.
Przyjdzie do mnie, on do mnie przyjdzie, ja nie będę za nim biegł.
O! Dawaj, dawaj do tyłu.
Masz miejsce i czas. Tylko Igor wchodzi.
Pary, pary. Tyłem biegniemy, tylko patrzymy. Piotr, Piotr, szybciej, szybciej, szybciej tutaj dojść do niego. Chodź, chodź do tyłu. Musisz Ewa teraz, bo przewaga leci.
Dawaj, Szymek!
Brawo!
Masz czas! Hans, masz czas!
Panowie, lepiej, lepiej, pomóż! Pomóż jak trzeba.
Próbuj!
Idziesz Domciu za swoim? Jedź, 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 jedź! Uważaj, Roś! Podaniami.
Prowadź tą piłkę, ile możesz? Dawaj. Mikołaj sam, zobacz, Mikołaj. Maty sam.
Wejdź, Zamciu!
Ze strzałem. Okej. Dobrze, Maciej. Co do gramy? To jest i tak mój. Szukajmy bramki chociaż. Dawaj, masz czas. Dobrze, fajnie.
O kur...
Dawaj, Igor, Hans jest sam. I pole karne centra.
Dobra.